Cześć kochani.
Cześć.
Dzisiaj jesteśmy z Basią z kanału Kitrałka.
<laughs>
Wybrałyśmy się na babski wypad. Jesteśmy w Brzozowie pod Brzozą. I chciałam Wam pokazać, jak spędzamy nasz wolny czas. Jesteśmy zwykłymi, prostymi, wiejskimi kobietami, dziewczynami, tak?
Dziewczynami.
<laughs> I tak, ja dzisiaj czwarty raz, odkąd zostałam mamą, wyszłam z domu bez dzieci na dłużej niż 15 minut, także to jest dla mnie bardzo duże przeżycie. I cóż, dzisiaj wybieramy się, słuchajcie, do Ciuchlandu. Przebieranie, szperanie w ciuchach, w ciuchlandach to jest dosłownie moje relaks, moje hobby.
Relaks.
Wyszukiwanie perełek to jest coś super. Jak mieszkaliśmy za granicą, to nie wiem czy ty, ale my chodziliśmy po...
Ja znam wszystkie szmateksy w promieniu 10 kilometrów.
Tak, tak, my też, charity shops i tam po prostu były takie cuda wspaniałe.
<laughs> Tak.
Tutaj aż takich cudów nie ma, jak były za granicą, bo naprawdę można było kupić ubranie, które na przykład, nie wiem, bluzka, która kosztuje kilkaset złotych, można było kupić za funta na przykład.
Tak. A tu aż tak w Polsce nie ma.
Także to było mega. Tak,
Kiedyś było, ale już nie ma.
ale tutaj też można znaleźć różne fajne marki,
Takie perełki, no.
których Polacy nie znają i wystawiają bardzo, bardzo tanio. A ja dzięki temu, że mieszkałam za granicą, znam te marki i wiem, ile to kosztuje. Na przykład miałam kiedyś spodnie Joles, jakoś tak się to czyta.
Jest coś takiego.
Jest i to naprawdę tak, mega dużo kosztuje, a w Polsce kupiłam to za złotówkę, czy 20 nawet groszy w sklepie dla jednej z dziewczynek.
Jest. Jules, Joles, coś takiego. Tak, tak, no.
Także jak się, wiesz, no nie znały dziewczyny akurat, <laughs> które tam pracowały tego sklepu, także można coś wyrwać fajnego, jakiś kaszmir, wełnę, bawełnę, fajne jakościowo ubrania.
Aha. Nie, w Anglii też jest jedna taka rzecz. W Anglii jest też taka jedna rzecz, czym się różnią szmateksy polskie od angielskich. U nas te szmaty, które są na wyprzedaży, że tak powiem, to co jest po złotówce, najtańsze jakieś ortalionowe kurtki. W Anglii to jest totalny vintage i to jest w ogóle mega drogie. Coś, co u nas jest za złotówkę, to w Anglii znowu jest za powiedzmy 40 funtów, bo to już jest takie...
No. Tak.
U nas by nikt tego nie kupił, nie założył, także to jest też ta różnica, nie?
Tak. Tak.
No.
Dobra, kochani, no to co? Zabieramy się do poszukiwań i co? I później Wam pokażemy, co kupiłyśmy.
Tak.
Dobre, co?
Jak w Londynie.
Wracamy do domu. Basia, powiedz, co kupiłaś i czy dużo zapłaciłaś?
A nie kupiłam jakoś, szczerze powiedziawszy, wiele. W sumie miałam zamiar kupić coś dla siebie, ale jakoś nic mnie specjalnie nie urzekło, więc tylko jedną sukienkę sobie kupiłam. I jak zwykle rzeczy dla dzieci. <laughs> Także kupiłam sporo rzeczy dla dzieci, a najwięcej w sumie dla Franka. Nie wydałam dużo, wydałam jakieś 46 zł.
Naprawdę?
Tak.
O matko.
Tak, tak. Także no ja jakoś się nie obłowiłam też, ale jestem zadowolona. To, co chciałam dla Franka, to kupiłam. Nie chciałam też, wiesz, kupować jakoś dużo rzeczy dla siebie, bo stwierdziłam, że tak, może niektóre rzeczy mi się podobały, tylko to były rzeczy typowo jak bez brzuszka, a zanim zniknie brzuszek, może mi się odwidzieć, nie będzie mi się podobało, więc stwierdziłam, że nie biorę.
Mhm.
Jak już zniknie brzuszek, urodzi się Henio, to wtedy sobie kupię więcej. Także tak.
Kochani, jesteśmy już po zakupach. I co? Chciałyśmy troszeczkę porozmawiać na temat kupowania ubrań z lumpeksu, z drugiej ręki. I to, co ja bym Wam chciała powiedzieć, że to jest fajny sposób na to, aby troszeczkę na przykład podreperować domowy budżet. Często ktoś mi zadaje pytania, jak znaleźć pieniądze na zdrowe odżywianie. Właśnie w ten sposób. Ja nie idę do sklepu. Jest okej?
Tak, nie, on nie chce.
Nie idę do sklepu, nie kupuję jednej sukienki za 200 zł, tylko za wszystkie rzeczy, które kupiłam, zapłaciłam 200 zł, a jest tam może, no nie wiem, z 30, może 30 sztuk ubrań, może troszkę mniej. I w ten sposób właśnie oszczędzam. A tak poza tym jakość ubrań, która jest w ciuchlandach, jest naprawdę bardzo dobra. Są to zazwyczaj rzeczy z zagranicy. Można znaleźć bardzo dobre marki.
A teraz zapraszamy wszystkich i zaprezentujemy, co kupiłyśmy. Co prawda Marta kupiła nieco więcej niż ja, więc będzie więcej Marty, ale zapraszamy. <laughs>
Dobra.
Kochani, mamy nadzieję, że spodobał Wam się nasz wspólny film. Dajcie znać koniecznie, czy chcecie więcej takich filmów, gdzie jedziemy do Ciuchlandu i szukamy perełek, a może do jakichś lombardów.
Albo jakichś innych miejsc, może nam podsuniecie jakiś super pomysł.
Tak.
<laughs>
I co? Mam nadzieję, że zaspokoiłyśmy Waszą ciekawość, ponieważ dostawałam dużo wiadomości, gdzie kupuję sukienki. Teraz już wiecie. Nie chodzę po centrach handlowych, ubieram się w Ciuchlandzie.
Ja też.
I uważam, że to nie jest żaden wstyd.
<laughs>
Także, kochani, jak najbardziej możecie ruszać na łowy, słuchajcie, do Ciuchlandu.
Tak, zapraszamy.
Żegnamy się z Wami serdecznie.
Pa!